Cześć, witajcie. Aktualizacja z tego, co się dzieje u pszenicy, która rośnie na piątej klasie. Jest szpadel, jakby ktoś się pytał, że nie mam go z sobą. <laughs> Ogólnie troszkę popadało. Jakieś 30 mm w kilku deszczach. Już w czerwcu samym. W maju zamknął się na 11 litrach. Cały maj. No i teraz no, poratowało trochę sytuację. Te 30 litry, ale na razie jest tak tyle przemoczone. Tak maksymalnie 20 cm. Dalej pod spodem jest popiół. Ale zdaje mi się, że coś tutaj naleci. Może nie będzie jakichś tam szał, kokosów może nie będzie. Ale myślę, że naleci tu więcej niż we wcześniejszych latach, gdy miałem tu pszenżyto. W zeszłym roku był tu słonecznik, rzepak tu też miałem na tych polach, także no pola są jakie są, no tego nie zmienię. No i jeszcze odpowiedź na pytania, bo dlaczego ja tu żyta nie sieję, dlaczego nie sieję pszenżyta. Po prostu tak mi jest łatwiej. Tak mi jest łatwiej to logistycznie ogarniać i to jest moja decyzja. Tego nie zmienię i tak jak mówię, no nie będę siał dwóch czy trzech, tak jak tutaj akurat tej działki, tej i tej tutaj jest niecałe 3 hektary. A to nie będę wprowadzał jakiejś innej rośliny, tylko po to, żeby takie kawałeczki obsiewać czymś innym. Na przyszły sezon tutaj prawdopodobnie pójdzie rzepak teraz. Trochę mi się to tak nie bardzo widzi, no ale tak mi wypada z płodozmianu, żeby trochę strukturę upraw zachować. To ja mówiłem, tutaj gdzie było gęsto, siano i sianem zostało. Tu gdzie było mniej tych kłosów, kłosy są. Teraz się nalewają, trochę pada, także coś z nich będzie. Tutaj kolega. Teraz jeszcze myślę, że Wam pokażę. Żadna tajemnica, przyjdziemy. O, liczcie może kroki. Mówię, trochę popadało ostatnio. Znaczy dzisiaj przed chwilą spadło 10 mm, także nie jest źle. No i tak samo jak z tamtej strony była piąta klasa. Tak. I tu na tym polu tak samo jest tu piąta, a tam pod lasem nawet jest szósta. Tutaj oczywiście nie patrzcie, że ta kukurydza zmarnowana, no bo tutaj trzeba było to jakoś popryskać, z opryskiwaczem wjechać. Ale Ale tu na ten moment ta kukurydza prezentuje się tak. Jest 10 czerwca dzisiaj. Popołudnie. Jak widać, jeszcze jakieś tam chmury sobie krążą, ale no jeszcze by mogło popadać. Naprawdę jeszcze nie ma wcale za dużo tej wilgoci. No ale jak na taką słabą glebę, myślę, że nie jest źle. I tak jak mówiłem, kukurydza bez fosforu i potasu. Bez fosforu i potasu tutaj rośnie. Podsłonecznik też nie było, bo tu wcześniej był słonecznik. Też nie było zastosowane jakoś wielkie, wielkie ilości. Ale za analiz wychodzi. Z analiz widzę, że jest go dosyć. Potasu, fosforu też. No i nie ma sensu walić na górkę, bo po prostu to, co rośliny nie wykorzystają, idzie na straty. Poza tym potasu jak jest za dużo, no to psuje strukturę gleby, ale to już musicie każdy sam kationówkę sobie zrobić, żeby wiedzieć, ile tego potasu wasza gleba efektywnie może zmagazynować, że tak powiem. Kukurydza w obsadzie, tak jak pisałem, tam 67 tysięcy wyszło. 66,6, o dokładnie, no to tam zaokrąglimy do 67. O. No i w sumie myślę, że no, tak jak mówię, nie najgorzej się to prezentuje. I właśnie jest taki plan, że tu chyba na tej działce zostanie kukurydza. Może przez jakiś czas monokulturę pociągnę. Tylko na czym by mi teraz zależało, żeby ściernisko zmulczować. Na ścierń, znaczy na rozdrobnione resztki rozsypać wapno, a raczej margiel, ten co u mnie na polach występuje. I później siać ala striptilu, tylko że na siewnik prawdopodobnie będzie na głęboszu. Mam nadzieję, że mi się uda to zrobić do przyszłych zasiewów i wtedy po prostu zasieję kukurydzę w taki mulcz, żeby gleba była okryta, bo tutaj po słoneczniku tych resztek ze słonecznika no już naprawdę niewiele zostało po prostu. No i jak mówię, no jeżeli się rozdrobni też ściernisko ze słonecznika, to też po prostu niewiele jest, znaczy może nie tyle co niewiele, bo tak jak liczyłem, to jest słonecznika plonu ubocznego jest czterykrotnie tyle co plonu. Jak tu by było około 3 ton plon, no to około 12 ton resztek, czyli to też nie jest mało. A mówię, zerwałem kilka roślin, wyrwałem, zważyłem to, co było w koszyku, no i zważyłem to, co całą roślinę. I tak mniej więcej wychodziło od 1 do 3 do 1 do 5 plon do plonu ubocznego. Czyli średnio 1,4 można przyjąć spokojnie. To mówię, kilka roślin tak załatwiłem. Zważyłem.
No i tak to się prezentuje, no cóż, no. Teraz aby tylko z nieba padało nam, no to coś tam urośnie, no nie. Myślę, że coś urośnie. Myślę, że nie będzie źle. Dobra, wracamy może na pszenicę, jeszcze trochę wam tam poględzolę. Mówię tutaj, no niestety, no ale no trzeba jakoś to upryskać. I trzeba jakoś wjechać na tą działkę. No i tak jak widać, no wkoło piękne lasy. Ale coś poradzisz. Jest jak jest. Każdy gospodaruje w takim terenie, w jakim ma. Ja też bym wolał gospodarować na jakichś czarnoziemach, no ale cóż poradzisz. Część osób mówi, że to są słabe ziemi, dla części to już jest dobra ziemia, bo jeszcze gorsze są. Także tutaj no nie wybieramy tego, gdzie się urodziliśmy i gdzie mamy gospodarstwo. Ale tak jak widać, coś z tej pszenicy tutaj też uleci. No jestem dobrej myśli cały czas. Te kłoski nie są wcale złe. Nie jest ich za dużo, ale myślę, że to jest optymalne. No i tak było sucho, że samosiewy słonecznika, te, które wybiły, uschły. Bałem się, że będę musiał robić poprawkę na te samosiewy słonecznika, ale je po prostu susza dobiła. Susza zabiła ten słonecznik, co tutaj był. Nawet znaku po nim nie ma. Nawet nie ma po nim znaku, także tak to się prezentuje. Mówię, nawet nie mogę znaleźć, nawet nie mogę znaleźć takiego suchego. Mówię, to było od groma. Już się zastanawiałem, czym to... O, jaki ładny badylek leży. A po słoneczniku ta ścięta taka dość specyficzna jest, że tak powiem. Ale w tym roku bez rozdrabniacza się było, w zeszłym roku było, znaczy no 2 lata temu było tłuko. Przyjechane to ściernisko i było rozrobione fest. No tutaj gdzie tak całkiem wysmoliło wcześniej, tutaj te place co były, no to jest gorzej, dużo gorzej jest. Ale mówię, no kombaj pokaże prawdę, ile z tego wyjdzie. Jeżeli tutaj naleci mi tyle samo pszenicy, co pszenżyta mi tu naletowało, no to odpowiedzcie sobie sami, czy jest mi sens się bawić w jakieś inne uprawy, czy lepiej jest mi tutaj zasiać tą pszenicę. Zresztą Możecie gadać, co tam sobie gadacie w komentarzach. Może to dla niektórych to być głupota. Może to być dla niektórych głupota, ale mi tak jest wygodniej, mi jest tak lepiej. I mówię, jeżeli się zadba o tę glebę, i tak jak mówię, no w tym roku była ewidentnie no, najgorsza wiosna od co najmniej 4 lat, od kiedy to zapisuję opady, bo tak jak liczyłem tutaj, zresztą mówiłem już wam, że to jest trzykrotnie mniej wody niż to zwykle miało za analogiczny okres. A i tak coś jest. A i tak coś jest. Mówię, kombaj pokażę tutaj, jak zwykle sobie policzę średni plon. Sprzedam, będę wiedział średni plon zbiornika, później średni plon z pola mogę sobie elegancko policzyć, bo tak jak mówiłem wam, że zapisuję wszystko. Mam to upisane. No i cóż, o, rowerek. Rowerek i sobie ujeżdżam. Dobra. Myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Jadę dalej. Trzymajcie się. Cześć.